Tam jest, dobra, wznosimy się. Magnum razy dwa. C dziesięć to wystrzeliła. Okej, poleciało to na harmy. Okej, to już nie leci na harmy. Pod liniami. Okej, to też nie było w harmy. Radar S dziesięć chyba jeszcze żyje. Nie wiem, coś się pali, więc gdzieś ten harm trafił. Okej, dokujemy cały czas. Jesteśmy już bardzo bliziutko. O kurde, tor! Manewrem ją. Dobra, dwie manewrowane. Teraz trzeba... Tor chyba oberwał. Nie, track radar S dziesięć chyba dalej stoi.
I tak, jesteśmy, będziemy trzymać dwadzieścia tysięcy stóp. Plus minus.
Eee, jak się sygnalizuje, że H M jest w zasięgu?
Nie.
Nie mam pojęcia.
Nice. Ile lecisz tą katem?
Yy, trzysta czterdzieści pięć.
Okej.
A, jestem vertical ground. O nie.
Merged.
Mm. Masz za sobą jeszcze cel.
Wiem, wiem, wiem. Flaruję cały czas. Fox one. Będzie chyba splash. Splash one. Visual.
Dobra. Jakby co teraz czterysta pięćdziesiąt lecę.
Widziałem przez chwilę na datalinku Miga dwadzieścia trzy, coś w tym stylu.
Są mig, z jednym, jednego zniszczyłem, z drugim się kręcę.
Dobra. To yy, Tomaszo, ja zwolnię jakby co, tak bardzo. I przede, prze...
Tylko nie wiem, gdzie ty jesteś tak zbytnio, bo jesteśmy w chmurach.
A, dobra, to ja polecę nad chmury.
Okej. Fox one.
Oj.
Widzę tą katę.
Fox two. Flash two.
Nice.
Nic.
Dobrze. Przez.
O, widać jak leci chłop. O, to rakieta! To Feniks! Uuu! <laughs> O kurde! O ja pierdzielę! A mógłbyś troszeczkę jakby niżej zejść?
Lżejsze będą.
Leciutko?
No, pewnie tak.
Niżej?
Poczekaj.
Bo, drze bo drzewa, a pod drzewami spróbujemy te, te pociski zlobować. O, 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 o! Coś takiego? Trafiona.
I to między drzewami poszło. Pali się?
Pali się. Ta, jest konwój. Akurat wjeżdża na prosty kawałek drogi. Dobra, więc się ustawmy teraz. Dobra, moc na jałową, włączamy laser. Hamulce aerodynamiczne. Ta, jest obok helikopter. Dobra, są idealnie na drodze. Puszczamy sobie już tutaj flar trochę. W międzyczasie. Dobra, coś chyba zrzuciliśmy. trzydzieści pięć mil. Ten najbliższy z tego co widzę na chodzie jest na trzydziestu milach równo. Już zaczynają nas namierzać. Poczekam jeszcze chwilkę. Dobra, Fox trzy, Fox trzy, Fox trzy i Fox trzy. Cztery rakiety na cztery cele.
Ja sobie od razu poleciałem w bok i w dół. W razie jakby już do mnie wystrzelili, to już będzie musiało lecieć z wyprzedzeniem. I też lecimy do gęstego powietrza. Przez to te rakiety będą miały tak naprawdę trudniejszą tutaj do wykonania robotę przez gęste powietrze. Dobra, mogę już chyba zawrócić. I patrzymy, czy nie ma splashów. Widzę tutaj, że zaczęli się bronić. Widzę jeden splash, widzę dwa splashe. Widzę trzeciego, jak leci w góry, w dół. I jest trzeci splash. Okej, już, już, już nas lokują. Nie wiem, czy to S A sześć, czy nie. Więc dobra. Magnum jeden, Magnum dwa. Widzę, że te harmy gdzieś skręcają, czyli prawdopodobnie widzą tutaj to źródło radarowe. I ja sobie już zacznę lekko tutaj defensywnie lecieć. Okej, wystrzelili do nas. Będziemy tutaj bardzo powoli lecieć defensywnie. Tak, żeby cały czas mieli okazję, żeby nas tutaj namierzać. Te rakiety powinny uderzyć w ziemię. Co właśnie zrobiły. Myślę, że ta harma trafiła w tą S A sześć. Tak, trafiła, bo widzimy, że tutaj się pali. Teraz spróbujemy zająć się tutaj torem. Co z pewnością nie będzie łatwe, ale spróbujemy tutaj górki wykorzystać, żeby się zasłaniać cały czas przed nim. Okej, gdzie jest ten tor? Tu jest. Nie wiem, czy go trafiliśmy. Chyba jest trafiony, bo się pali. Centralnie wzdłuż tej drogi przed nami. I tam gdzieś jest S osiem, więc sobie zawrócę na szybko. Więc sobie zawrócę na szybko, spróbuję ją namierzyć. O kurde, rakieta! Okej, chyba przeżyliśmy. O cholera, nie mieliśmy nawet na R W R-ze. Tutaj nami troszeczkę bujnęło na końcu, bo <laughs> za mocno pociągnąłem. Myślałem, że się rozbijemy, a na szczęście się udało. I teraz tylko ładnie będziemy musieli nacelować na ten czołg. Jesteśmy już w zasięgu, ale poczekam sobie, tak żeby mieć większą celność, żeby jak najwięcej tych pocisków trafiło tam, gdzie chcę, czyli w nasz czołg. Okej, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę.
Z pewnością oberwał. Uuu, ale się dymi chłop. Andrzeju, nie denerwuj się, tego już raczej nie, nie wyklepiesz. Mówię, czekamy jeszcze chwilę, żeby być tak naprawdę jak najbliżej, żeby te pociski lądowały w miarę koło niego. Dobra, teraz się pali. Co to jeszcze zostało? Widziałem chyba jednego B T R-a, jakieś ciężarówki. No i te namioty trzeba będzie jeszcze tutaj... To jest ten. Dobra. Rifle. I teraz lecimy w bok. Flarujemy, bo nie wiem, czy to jakiś e, samów na podczerwień nie ma. Coś trafiło. O, strzelają do nas. O! Dobra, poleciał na flary i jeszcze szybka. O, drugie. Flary, flary, flary. Nie wiem, co to jest, ale... O kurde, szybka. I znowu. A! Poleciał na flary, dobra. Dobra, lecę w dół, bo tutaj na górze to jest nieprzyjemnie. <laughs> O, kolejne. Poleciało na flary, dobra. Co nas lokuje? Triple A. O! Dobra, żeby to zewadować. No dobra, trafiliśmy coś w S sześć. Mm. A, więc w porządku. Chyba dostał radar nawet. No, musimy ewadować tutaj tą szyłkę. Będziemy musieli się nią potem zająć. Oraz tym, co do nas strzeliło. Więc też będzie to pewnie utrudniać. Ok, mamy go na dwudziestu jeden tysiącach. Wystrzeli do nas. Fox trzy. I od razu się chowamy. Jego rakieta cały czas do nas leci, ale myślę, że tutaj raczej góra powinna nas zasłonić. Tak jest, mamy cicho znowu na R W R-ze. Widzę, skąd wystrzelił. Ale nie widzę go na R W R-ze. Na R W R-ze, na radarze. Jest gdzieś przed nami niby. Strzelił. Widzę go tu wizualnie jednego. Jeden jest blisko nas. Chyba że to spadochron. Nie, leci coś. Mam go. Fox trzy, minąłem się chyba z nim.
Leci do nas druga rakieta i tu gdzieś był... Tu jest felon nad nami. Jeden. Jesteśmy, cholera, okrążeni. Myślę, że to zostało wybronione. Puszcza flary. Dawaj, lokuj go. Fox trzy. Raczej nie powinien tego wybronić, a my lecimy z powrotem w dół. I splash one. Ciśniemy w dół. Tu chyba widzę drugiego i widzę też smugę od razu rakiety. Oj, to będzie bliskie. Dobra, ukryliśmy się. Widzę go wizualnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Łap go, łap go, łap go. Fox trzy wystrzelił. Dawaj, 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 tu za górkę. Może uda się ukryć. U, prawie uderzyliśmy w drzewo. Jest splash, dostał. Mamy to. Uff, mamy to. Zero reakcji. Zaraz podlecimy trochę bliżej. Nie chcę się też aż tak bardzo zbliżać, żeby tutaj nie sprowokować Suchoja. E, ale no muszę podlecieć bliżej. Ty, Suchoj się cofa. O cholera jasna. O kurde. Działka do mnie pruje, ty. Co za chłop. Fox tu. Splarował. O, jest splash. Cholernik chciał mi wlecieć na plecy i mnie zestrzelić. I zaczął do mnie działkę walić. Pierniczony. Dobrze, że szybko zareagowałem. Że szybko zauważyłem tutaj, co on tutaj kombinuje. Dobra, gdzie jest ten ił? Również zostanie zestrzelony. Dobra, tu jest ten nasz ił. Mamy już go też na radarze. Fox jeden.
Осталось тысяча пятьсот килограмм.
Okej, tysiąc pięćset kilogramów paliwa. Raczej powinien być splash. Splash. I teraz co tu z nimi zrobić? Nie wiedzą jeszcze o mojej obecności. Może spróbuję podlecieć bardzo blisko do tego po prawej, bo jest bliżej. I pociągnąć go z działka. Tylko musimy lecieć dużo pod nim, żeby nas w lusterkach nie zauważył. Może to się udać, może to się nie udać, więc spróbujemy.
Oberwał, pali się. I tu jest drugi kolega. Jest dobra. Będziemy się kręcić z Fantomem. Klapy do połowy. I tutaj zrobimy reverse, reversal na niego, zawrócimy po prostu. Myślę, że powinniśmy go bez większego problemu wykręcić, ale zobaczymy, co on tutaj będzie miał do powiedzenia. Cholernik w chmury leci. To może być problematyczne. Dobra, nie leci w chmury jeszcze, ale widzę go nadal. Przynajmniej widziałem przed chwilą. Myślę, że zaraz powinien tutaj wylecieć pod chmur. Okej, podniosę sobie tutaj klapy na razie. Będziemy lecieć centralnie tutaj przy chmurach. I będziemy się rozglądać, czy go nie widać. Przez chmurę raczej nie powinien nas widzieć. Widzę go. Widzę go. Rakieta! Myślę, że poleciał na flary. Poleciał raczej na flary. Zobaczyłem smogę w ostatniej chwili. Leci cholernik do słońca cwany. Ale myślę, że teraz go tutaj ładnie zobaczymy. Fox tu. Dostał. Okej, mogę go zlokować. Zlokowany. Fox trzy. To, co słyszycie, to się nam przełączył na sidewindery nasze. Okej, trzymam go, trzymam. Strzelił. Defendujemy do ziemi. Widzę, jak on też defenduje. Oj, chyba dojdzie do merge'a. Mam nadzieję, że nie. Dobra, niby rakiety mamy cały czas na R W R-ze, ale jak się schowam za górkę, to myślę, że mnie ta rakieta, że tak powiem, nie będzie widzieć. On też ma nahełmowy celownik, więc trzeba będzie bardzo być uważnym na jego Fox dwójki.
Okej, nie widzę go tu nigdzie. Okej, nie widzę go nigdzie, co prawda, co jest troszeczkę problematyczne. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Nie wiem, czy on mnie widzi. Tam jest nad górkami. Tam paliwo, trzy tysiące. Okej, dalej go widzę, ale jestem pewnie za daleko, żeby go... Yy, żeby go tutaj Fox dwójką złapać. Okej, jest tutaj. Cały czas muszę patrzeć, czy mnie widzi. Leci w dół, chyba mnie widzi. Chyba wystrzelił. Fox dwa. Nie mamy już Fox dwójek, to jest problematyczne, więc będziemy musieli się kręcić z nim. Jest splash! Ło! Ta, lecą dwa sto dwadzieścia pięć. Formacje jako tako. Jeden leci wyżej, drugi niżej teraz. Nie wiem, czy mnie w ogóle jeszcze widzą. Dobra, dodam troszeczkę gazu, żeby ich dogonić. Nawet chyba nie wiedzą o mojej obecności. Bo włączyłem radar. Więc, więc nie dostają żadnych powiadomień na R W R-ze. Okej, jesteśmy w parametrach wystrzału. Co prawda troszeczkę się zbliżę. Mogą zacząć flarować, kiedy do nich wystrzelę. Więc chcę tak naprawdę zmniejszyć odległość jak najbardziej, żeby nawet nie zdążyło polecieć na flary. Chociaż są tyłem w sumie, są odsłonięte gorące silniki. Więc dobra, Fox tu. Nawet nie wiedzą. Splash one. Fox tu. I splash tu.